Hej wszystkim, dzień dobry, witajcie w szóstej części Dead Space Remake zresztą. I dzisiaj musimy iść znaleźć zbiornik z hydrazyną, tak jak w ostatniej części. Tylko że w ostatniej części trochę zboczyłem z kursu, poszedłem tu i tam znalazłem def... def... Co jest? Kuźwa. Defibrylator, który też się później przyda. Ale najpierw chciałem tutaj wrócić, żeby sobie uzupełnić stazę. On jest nieoceniona. Dobra, możemy iść dalej. Ciągle nie mogę przeżyć tej apteczki, którą zużyłem, nie? No niby dobre wyjście, że automatycznie, znaczy automatycznie używa się apteczkę przyciskiem, ale czasami człowiek może się przejechać, tak jak ja. Dobra, hydrazyną, gdzie jesteś? Fuck. Fuck. Co to ku... A to... A, pamiętam. To też było w oryginale. Walił głową. W razie czego? Dla pewności. Żebyś kolego nie wstał. I nie odgryzł łba. Fuck. Brak zasilania. O, apteczka? Nie. Kredyty. A, i nie mam żadnej apteczki. Bo specjalnie zostawiłem tą największą w sklepiku. Zajebiście, wiem. Kredyty. Co mam tu zrobić? Aha. Dobra. No. Wiem, że wyskoczycie prędzej czy później. No nie wierzę, że nie. O fuck. Kurde, naboje. Nie pogardziłbym jakąś apteczką. Fuck. A zapomniałem, że mogę wyrywać im ręce, jak ich zabiję. I wtedy mam, mam nowy harpun, że tak, tak powiem. To to kaszle.
Kurde. Go zestazowałem. Dawaj harpun. Złodzieju harpunów. Uuu, węzeł. Mam już chyba dwa. Nie. To noga. Gdzie jest harpun? Mam dwa węzły. Jest warsztat. A to co? Poziom drugi. Fuck. Dobra. Do warsztatu. No, dwa węzły. Co możemy zrobić? Tlen to jest strefa. Strefa stazy. A, powiększa mi się. Mogę obrażenia jeszcze zwiększyć. Najbardziej mi chodzi o punkty życia. Energia stazy, tlen. Eee, szlak. No i dylemat. Hmm. O, mogę zwiększyć tutaj od razu. Dobra, obrażenia. A w kombinezonie... Fuck. Tlen. Dobra, ten. Już chyba możemy korzystać z tego. Hmm. Znaczy możemy. Z plazma cuttera, bo już mamy, mamy trochę amunicji chyba. Pozbieraliśmy. Ile mamy? No trochę mamy, dobra. Zwiększyłem, zwiększyłem obrażenia czy nie? Jezu, zapominam. Tak, no, dobra. Bujamy się. <clears throat> No gdzie jest mój harpun? Dobra. To, to też może być. Aha, dobra, pamiętam. To trzeba walnąć tu. Fuck. Drzwi, winda, to jest co? Drzwi. A nie, winda. Windy. Hmm. O, patrzyłem, co tam jest. Ej, no, odblokowałem przecież windy. Co jest? Kurde.
A bo tu jest winda, Marcin, ślepy durniu. Boże. Fuck. Gdzie, gdzie, gdzie? Ty no nic nie widzę. Jezus. Fuck. Naboje. Co znowu? Kredyty, po cholerę mi kredyty. No nie wiem, czy on dostaje, czy nie, ale... Przezorności nigdy za wiele. Gdzie mój harpun? Kurde. Dobra, mam jeszcze trochę stazy. Tak się niepewnie czuję, będąc bez apteczki. Że ja pierdzielę. Fuck. Ty, zabiłem go. O. Czekaj, staza. Gdzie mam kurde iść? Tędy. Gdzie to jest? Cały czas gubię. Moje włócznie. Dobra, idziemy. Nie lubię wchodzić do nieznanych pomieszczeń, takich ciemnych jeszcze. Zawsze widzę siebie, jak ginę. Dobra. Nie opuściłeś to? Pierdzielę, Isaac. No patrz. Co to? Kredyty. Gdzie jest ta ręka? O. Fuck. Szlak. No opuścił tą rękę, no.
Tam się ręce często znerwuję. No. Save point. Chwalcie Boga. Uff. Dobrze w ogóle idę? Dobrze. Gdzie to puściłeś? Jest tutaj, dobra. O Jezu. Dobra. Teraz żałuję, że zostawiłem tu jedną apteczkę w tym sklepiku. Cholera. No dobra, mam nadzieję, że jakoś znajdę po drodze. Zamknięte. Drugi poziom. Oj. Dajcie mi jakąś apteczkę, no. Nawet ta malutka może być.
Entering vacuum.
Fuck.
Entering zero gravity.
No fuck. E, ty nie pamiętam, jak się robiło. zero G, tu. I opuściłem rękę. Upuściłem. Nie, to nie to. Fuck. Nie, tak chwilę się wrócę. Żeby mi się tlen odnowił.
Exiting zero gravity.
Dobra.
Exiting vacuum. Entering vacuum.
Idziemy. Gdzie ta ręka?
Entering zero gravity.
Dobra. Chyba jej nie znajdę. Fuck. Naboje. Naboje, naboje. Gdzie jest, kurde, apteczka jakaś? O, coś było. Też naboje. Fuck. Znaczy fuck, dobrze, ale wiecie, wiecie o co chodzi. Ty pamiętam w oryginale często ukrywali właśnie w tym zero G różne rzeczy.
Exiting vacuum.
Fiu. Szlak. Co? A, silniki odrzutowe. The fuck? Wow. Kredyty.
O Jezu, już się pogubiłem, nie? Ale to fajnie zrobili. Pamiętam w oryginale to ten. Nie mogłem tak sobie na luzie latać. Po prostu od miejsca do miejsca mogłem się ten odbijać. Tutaj widzę, że mam pełną kontrolę już nad nim. Zajebiście zrobili. Dobra, gdzie mam iść? Tam. Ląduj na głowie. Uff. Nie wiem, czy coś tam jeszcze było, czy nie. Nie, pierdzielę, idę dalej.
Exiting zero gravity.
Szlak. Naboje. Ty no w ogóle nie dają apteczek, no bez jaj. Ile już czasu? Kredyty. Co to jest? Nie to. Nie to. Nie to. To. O, znalazłem.
Still holding this position. What's happening there?
I found some hydrazine that should work on the barricade. I'm heading back there now.
Uff.
Be careful with that hydrazine. I'm not losing anyone else.
No, teraz musimy wrócić, a nie mamy... Mamy amunicję, mamy wszystko, ale nie mamy kurde żyć. Praktycznie najważniejszej rzeczy. Znaczy apteczek, o to mi chodzi. Dobra, w dupę. Dobrze, zginiemy. O. No nie no.
Entering zero gravity.
Fuck, gdzie on jest? No. Leć tam. Dobra. To fuck. Dobra, uciekamy. Nie mam stazy już, zaj... Zajebiście.
What the hell? That shook the whole ship. I'll check it out.
No lepiej nie. Ale jak chcesz?
Entering vacuum.
O, fuck. Tu na górę? Czy nie? O, nie lubię czegoś takiego, bo łatwo się zgubić. Kredyty, ja je pierdzielę. Żeby nie powiedzieć inaczej. Dobra.
Fiu. Kuźwa, z każdej strony strzelam. Kurczę, już kurde nie mam tego. Stazy. No dobrze.
God. Took one step out of the captain's nest and Chen, that thing, he almost got me.
You okay?
I trapped him in a damaged robot. He's snarling like, this is fucked up. Hurry, Isaac.
Co tam się świeci na górze? Nie, moja ciekawość jest za duża. Co to jest? No tak myślałem, że to coś właśnie do wzięcia. No, mam tyle amunicji i żadnej apteczki dalej. Zajebiście po prostu.
Exiting zero gravity.
Dobra. Schemat amunicji pulsacyjnej. Dajcie mi kurde schemat apteczki. Bo w ogóle apteczkę. Pierdziela. Ty naprawdę od dłuższego, dłuższego czasu żadnej apteczki gra nie dała. Żadnej. Nawet tej małej. O, o, o. Hell yeah. Boże, ja bym wyprosił. Nie wiem, jak to zauważyłem, ale... Fuck. Fuck. No to mnie zabija? Żyjesz? Nie żyjesz. Sorry. Jak ja go nie lubię. Jest mała apteczka. Oddychaj, Marcin, oddychaj. Dobra. I za cholerę nie naciskaj kółka. Przez przypadek znowu. Dobra. Tak, otwieraj, otwieraj, otwieraj. Gdzie jestem? Tu byłem? Mm, tak, tam było zamknięte. Dobra, walić. Ja chcę save point. Uff. Tak, otwórz. Boże. Dziękuję. O, Matko Boska. Uff.
Dotrwaliśmy, nie zginęliśmy, mam apteczkę nawet. Dobra, najpierw odwiedzimy sklepik, sklepik, sklepik i kończymy tą część. O, stary. Jak, jakoś dajemy radę. Schemat na energię pulsacyjną. O, mam apteczkę, mogę kupić. Znaczy, no, kupić. Ale na razie nie. Brązowy półprzewodnik to możemy sprzedać i też tak, tak też zrobimy. dziewięć tysięcy. A mam naboi do tego. Do energii pulsacyjnej. Do, no. Do karabinu pulsacyjnego. Dobra, w środku mamy dużą apteczkę, której na, na razie nie będziemy ruszać za cholerę. Dobra. Węzły zero. I widzicie, wychodzi się ze sklepem kół, ze sklepu kółkiem, nie? A jak nie chcąc naciśniesz dwa razy kółko, to stracisz kurde ten. Eee, apteczkę. Dobra, tu, tutaj na sekundę. Stazję załadować. Uff, dobra. Przetrwaliśmy. Jakoś cudem. Dobra. Jeszcze sejwujemy. O, już dwie godziny gramy. Nie wiem, czy to będzie boss, czy nie, już nawet nie pamiętam. No dobra, dziękuję za oglądanie części szóstej. I w siódmej części wysadzimy tą blokadę, barierę, jak zwał, tak zwał. I zobaczymy, co się kryje za nią. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie części szóstej i na razie.